Dla tych, co nie słyszeli, bo jestem autorem tej oto książki. Jest to pierwsza polskojęzyczna monografia o prawie morza. Nie wiem, czy wszyscy z Państwa słyszeliście takie pojęcie jak prawo morza. Czy jest to coś nowego dla kogoś? Jeżeli ktoś nie słyszał, to właśnie dla Państwa tutaj przyszedłem, bo dla tych, co słyszeli, <laughs> jeżeli ktoś nie słyszał, to właśnie dla Was przyjechałem po to, żeby tą dobrą nowinę przekazać.
Dali wywiad T V.
Tutaj taki jest szumny tytuł, bardzo odważny, taka teza, najważniejsza książka od tysiąca lat. Ja tą tezę bronię na witrynie poświęconej, dedykowanej tej właśnie książce. Otóż <clears throat> podstawowe założenia tej książki są takie, żeby Państwu wytłumaczyć. O, tutaj jest nawet możliwość, ja slajdy przygotowałem, to ja coś powiem, tylko muszę teraz szukać, przepraszam, bo przygotowałem wcześniej, ale gdzieś to mam na wierzchu.
Zapomniałem, że masz slajdy wyświetlone.
Tak, no bo tu nagle coś działa. <laughs> Na tych wszystkich prelekcjach zawsze jest problem albo z mikrofonem, albo właśnie z przekazem takim wizualnym, a tutaj wszystko działa i trochę prze, przegadałem tam z ludźmi.
A tym razem z prelegentem jest.
Ach, nie wiem, czy to... Może sekundę, ja to znajdę gdzieś tutaj, to mam.
Pamiętajmy, że dzisiaj jeszcze mamy bardzo ważną po Arianie lekcję na temat tożsamości cyfrowej inwigilacji Michała Rydycza, Kuba Młotka i Michała Michaleckiego, młody zespół. No i czekamy, kiedy wróci Adrian Szewczyk. No i zespół roboczy na jutro.